Witam serdecznie w kolejnym materiale z programu VisualCAM. W dzisiejszym materiale zajmiemy się omówieniem opcji dodawania i edytowania narzędzi. Okno z listą dostępnych narzędzi znajduje się w tym miejscu. Natomiast opcję stworzenia nowego narzędzia znajdziemy tutaj. Jeżeli chodzi o rodzaje narzędzi, do wyboru mamy frez kulisty, frez płaski, frez z zaokrąglonym narożem, frez stożkowy, frez stożkowo-czołowy, frez stożkowy, gwintownik, frez czołowy, frez jaskółczy ogon, frez do zaokrągleń, frez do obróbki precyzyjnej, frez zdefiniowany przez użytkownika, wiertło, nawiertak, rozwiertak, gwintownik, wytaczak, wytaczak wsteczny oraz nóż oscylacyjny. Utworzymy sobie teraz frez płaski o średnicy 20 mm. W tym miejscu widzimy poglądową symulację narzędzia, która aktualizuje się wraz z wprowadzanymi zmianami. W tym miejscu możemy nadać materiał, z którego wykonane jest narzędzie, liczbę ostrzy, numer narzędzia, numer rejestru H oraz numer rejestru D, a także funkcję chłodzenia.
W zakładce Posuwy i prędkości możemy ustawić maksymalną prędkość obrotową wrzeciona, obroty prawe oraz lewe, konkretne posuwy, głębokość skrawania w milimetrach. Możliwe jest też załadowanie parametrów z dostępnej bazy narzędziowej. Tutaj pojawił się komunikat o zdublowanym numerze narzędzia. Każde z nich powinno mieć swój osobny numer. Dla bezpieczeństwa polecam go wpisać także do rejestru H oraz D ze względu na ustawienie niektórych frezarek. I widzimy, że procedura utworzenia naszego narzędzia przeszła pomyślnie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne materiały związane z oprogramowaniem VisualCAM.